Siemano, z tej strony King Torch, jest to kolejny odcinek naszej serii Let's Play Tiveria. W tym odcinku pokażę wam moje stare konto, tak, Prowoja, możecie go znaleźć na mapce, jak co chodzi o... Tak, jest dzisiaj ze mną jeszcze Kepler Gaming. <laughs> Tak, i nagramy sobie odcinek z wieży DT po prostu. Także lecimy.
Tak, wieży DT.
No.
Wieży Demon Tower, tak, jasne.
Tak. Więc lecimy. Na pierwszym piętrze, jak pewnie wiecie, trzeba rozwalić metka twardości. A to tam nie jest duży problem.
Zdechł mi koń bojowy.
Tak, jemu zdechł koń bojowy. Nie wiem jakim cudem. Nie chcę wiedzieć.
Karmiłem go 2 miesiące temu.
Siano ci drop.
Super.
<laughs> Tak.
Jestem przeszczęśliwy.
Dobra, ja ogarnę spota.
Tak?
Aha, właśnie.
I mi...
Dlaczego odcinki nie były przez cały tydzień, czy nawet więcej? Ponieważ wyjechałem nad morze...
<clears throat> Sam wyjechałeś, tak.
Nie. Wyjechałem tak wraz z Zixorem, tak w grze taką nazwę mam. Wyjechałem z nim nad morze po prostu, tak żeby odpocząć sobie trochę i odcinki nie pojawiały się. Ale teraz będę się starał, żeby się często pojawiały na YouTubie. Co chciałeś dodać, Zixorze?
No w sumie to już nic.
Tak, to o czym jeszcze będziemy tutaj z wami rozmawiać, niech pomyślmy.
Obecnie na początku byłem bufem, ale to już...
Tak, to już przeszłość. Te konto już minęło.
Tak, zżera mi HP jak nie wiem. Nie, bo ogólnie jeszcze mamy te drugie konto, ja mam jeszcze te drugie konto tego Prowoja 0402. To jest takie też konto, ale ono już jest ten, bez EQ.
Tak.
Także
Okradli.
złodzieje jedni.
To weź ty ogarnij tych łuczników. Ja tu też ci pomogę.
Spoko.
Tobie HP nie zjeżdża teraz.
No widzisz.
Tak, nagrywamy ten odcinek po raz drugi. Tak, ponieważ tamten nie wyszedł, bo głos się nie chciał nagrać. I musimy jeszcze raz po prostu.
Tak, a poza tym w tamtym odcinku nie miałem założonej tarczy.
Tak. I pół DT leżą na ziemi.
No, bo tak to mam lwią plus 7.
A właśnie, pokażę wam EQ takie. Nie za dobre, ale może być. Miecz żalu 42 serii 10 diabły. Stalka 3 KD plus 5, 2 KHP, 30 wartości ataku, 10 do PZ. Co tu? Lwia plus 9, NNO, siła, witalność, nie umarli. Ebo takie słabe.
Ja mam natrucie?
Naszyjnik. Ja mam naszyjnik, regeneracja 1500 PZ, przeszywka i omdlenie. I buty też takie 2 KHP. No i to wszystko. I szybkość ataku.
Tak, lecą u mnie na skilla. Na walnięcie, to jest spoko.
No. Tak.
A ja mam tak, upiorną plus 9, Boga plus 9, Nimfę plus 9, skórzane buty plus 9, lwią plus 7, brązę z niebiańskich łez plus 6, kolczyki z niebiańskich łez plus 7 i naszyjnik z niebiańskich łez plus 4 będziemy ulepszać może kiedyś.
A właśnie, przepraszam was moi widzowie, zapomniałem wam wysłać linku w poprzednim filmiku do tej mapki, jak ustawić kowala, ale w kolejnym odcinku to już, w tym odcinku raczej. Będzie już to na pewno, więc nie martwcie się. Tak, chcę wkręcić te kolczyki z niebłez na plus 9, pewnie spali, bo ja nie mam szczęścia do ulepszania. I właśnie, Zixorze, słuchaj, mam pewną propozycję. Robimy tak, zbieramy może szkaty tego, demonów, albo w ogóle szkaty zbieramy, co nie? Tam na jakieś inne konto, co nie? I se pyk, otworzymy je na jakimś odcinku, będzie wielkie otwieranie szkat 2, ekwipunki szkat i tak
No w sumie możemy tak zrobić.
z różnych bossów. Sorry, jeżeli słyszycie moją myszkę albo moje krzesełko ma 6 lat już. Nie chce mi się nowego kupywać.
A ja mam nowego psa tak przy okazji.
Tak. Jak się nazywa?
Niko.
Niko, takie piękne, oryginalne.
Tak, Renifer Niko ratuje święta. Już zaraz się tepniemy.
Tak.
Już zaraz.
Aha, co to było? Właśnie, na tym spocie trzeba było wybić całego spota. No, no. Wytłumaczyłem wam jak nie wiem, ale dobra.
Na tym piętrze. Kurczę, no bez konia to ciężko się jedzie. Trzeba będzie zainwestować. Pokazałeś KD?
Aha, właśnie. I na tym koncie sobie dropię KD. No, dropię KD plus 3 w lesie.
To demony.
Jeżdżę sobie, dropię i mam w ciągu 10 minut mam KD przyspieszenia plus 5, szamana, uniku i woja plus 5. Trochę zarobię kas.
Sorry, zapomniałem pocić. Sorry.
W kolejnym odcinku na pewno będzie coś z Sury. Nie martwcie się, jakieś, nie wiem, ekspienie albo coś. A, i jeszcze...
Będzie mój ninja.
Tak, i jeszcze jedno pytanie do was. Chcecie odcinki z expienia czy nie? Czy chcecie tylko, że czy jak wbijałem levele, po prostu jak tylko mam 99% nagrywam, jak biorę spota i...
Silno mi siadło, dlatego padłem.
Także piszcie w komentarzach, czy chcecie.
Ej, król demonów na mnie poszedł. Chodź tu do mnie.
No to dobrze, połóż go, bo ja mam dosyć duże lagi na...
Mam 3 FPS, ale on mi z tego swojego tego specjala to mi trochę HP zżera.
No.
Ale spoko. No widzisz, już poszedł specjal.
Tak, dzisiaj sobie sam poszedłem rano do DT i nagle biorę króla demonów pod ścianę i król demonów mnie tak schitował, że w ścianie wylądowałem i nie umiałem wyjść. Jeżeli słyszycie moją siostrę, to też się nie przejmujcie, bo ona jest dziwna i tyle.
Dobra, chodź tego króla demonów tu weź.
On jeszcze żyje?
No on jeszcze żyje. Ej, człowieku, nie mam proniku, co nie? No stary znowu mi z specjala nawalił.
Ja już dwa skille mu siadły na... Ode mnie mu dwa skille siadły już prawie deadnął. No i teraz walnij mu z duchowego i przeciągnij. O, już deadnął. Murwa! Murwa wypadła.
Półksiężycowy miecz. Bro.
Spoko, taki syfek. Właśnie, i opaliłem się jak murzynek na tym wakacjach i teraz mi z pleców schodzi skóra. Tak, to jest straszne, ale nie boli.
Ciekawe, czy mnie będzie słychać w tym odcinku. Będzie śmieszne, jak mnie tak nie będzie słychać.
Jak cię nie będzie słychać, to po prostu wrzucę jakąś muzyczkę i tyle.
Bania u cygana, bania u cygana do rana. To jest best music.
Właśnie, wchodźcie na tego, na fanpage'a, ten, dajcie, lubię to i tyle. Będziemy się cieszyć wtedy. Będziemy podnieceni tym. A, i właśnie, jeszcze jedno pytanie, dosyć ważne. Czy chcecie serię ze Slendera?
Slendera chcesz nagrywać, ale też z telewizorem na ryju?
Nie, bez telewizora na ryju będę nagrywał. Nie mam takiego <laughs> sprzętu.
Brawo ma 4 monitory. Ostatnio oglądałem, jak zemdlał ze śmiechu prawie.
A bo słuchajcie, dzisiaj poszłem do kościoła. Tak, poszłem do kościoła. I nagle jakieś dziecko <laughs> zaczęło tak ziewać, tak buzię wykrzywiło, że <laughs> normalnie nie mogłem w tym kościele już. No.
Myślę, że jakiś fan twój.
Nie, fani nie zeżarli mnie, nie bój się.
Mnie by prędzej z żarni.
Tak.
Jestem sławniejszy.
Jezu, jeszcze 20 dni wakacji zostało, coś takiego.
A jak wam? Cieszycie się, że wracacie do szkoły?
Wiesz co?
<laughs>
Kto się cieszy, łapka w dół, a kto się nie cieszy, łapka do góry.
Łapka w górę.
Dobra. Możemy...
Do tego.
Tak, i subek by się przydał też. Jezu, ile to...
Bierz księgę umiejętności.
Pogówno mi to. Żeby na PL-u takie rzeczy dropiły. O, to by było.
A, strzelam, że aura. Albo silne. I mój jest.
Za późno. Zaraz zbiorę i ci powiem normalnie. Odbicie. No też 1 kk na PL-u.
O, dobra.
O, metek!
Lej go.
Dobra.
A, silne mamy całe jeszcze. Jak będziemy, nie wiem, na pieczęciach, to może odpalę marmurek.
Nie wiem.
Czy zostawić go sobie na ten... Lecimy dzisiaj do Reapera? Czy nie?
Wiesz co, chyba nie lecimy, wiesz co, zrobimy tak. Wrzucę ten odcinek, jak lecimy do Kowala i po prostu kolejny odcinek już, że będziemy na Metinach Śmierci.
Aha, a drugi?
Bo nie mam za dużo miejsca na dysku też, bo mam ponagrywane kilka główien, które na przykład oddawanie zębów orka, których oddałem już 10 i 2 mi przyjął.
Docierając aż do tej... Ale najtrudniejsze jeszcze przed wami. Spróbuj.
Co ty czytasz?
Spośród wszystkich kamieni wybierzcie i zniszczcie ten właściwy. To może zróbmy wyliczankę.
Nie, wiesz co? Ja tak zauważyłem, że jak oni to niektórzy czytają, właśnie, że pojawia im się na jakim są ten. Te wiesz, te takie cyferki, co są z boku. No, kordy, o właśnie, no.
Kordy.
I właśnie na kordach im pokazuje się, a nie wiem, jak oni to robią. Właśnie tak patrzę teraz na wszystkim. Tak, dosyć słaby mieczyk mam. Żalu plus 8, 42 średnie.
O, ten, to na pewno nie jest ten, jak coś.
Co?
Mogę się założyć, to nie jest ten.
Jak HP mu zjedzie całe i rozwali się wtedy jest ten. Nie ten.
Jak ja mu biję po 1000, to na pewno to nie jest ten. Bo ten główny to można też rozpoznać, że bije mu się więcej.
Ja po 1700 tak.
O, to też nie jest ten, bo ja mu biję po 800.
No to idź na kolejnego.
Czekaj, rozwalimy go szybciej.
A ty akurat najwięcej HP zawierasz. Nie wiem, co ci dać. Szybkość ataku, HP, czy wartość ataku?
Może daj mi HP, co? HP, bo silne mi siadło.
O, to nie ten metek.
Ale stary, silny mi się... Mów mi, jak mi silny siadnie, bo to wiesz.
No, bo ja widzę. Bum. Ale lagi coś mam, widzę.
3 FPS ostatnio mieliśmy na pieczęciach.
Tak. A słuchajcie, ej, widzieliście to, to jest nagrane. Ty byłeś, nie wiem, gdzieś daleko trochę od Metina i Metin z Metina raz leciał.
No, też widziałem.
Nie wiem, coś są lagi na serwie chyba, albo coś. Jezu. I jeszcze tych Metinów.
Ile ich jeszcze będzie? Strzelam, że to ten ostatni. Czekaj, zobaczymy.
To nie ten.
O, to może być ten. A nie, też.
O, też nie ten pewnie. Właśnie, mam, zdobyliśmy ostatnio, jak poszliśmy z jej mapę wieży z Insagui, to wiesz. Wiecie, że z trzeciego piętra tepacie się od razu tam na klucze, co nie?
Ósme. Na ósme, tak?
Na ósme. No, chyba.
O ile się nie mylę, żeby nie było. To tak nie jestem pewny, bo już...
Ja pierdzielę, ile jeszcze tych metków?
Dwa w sumie.
To idź na tamtego, no.
Dobra, jak mi silno nie padnie, to... No to może być ten.
I słuchaj, będziemy teraz po tym są ten, co nie? Pieczątki.
Pieczątki.
Tak, to na pieczątkach będziesz ten, wiesz, łuczników cały czas.
Dobra, spoko.
Jak tam twojemu HP schodzi? No.
Jak burza. Ale chodzi o to, że te...
To jest ten metek, ten co ty go bijesz, to jest ten metek. Kurde, wszystkie metiny rozwaliliśmy.
Ej, level mi wbijesz w sumie.
Spoko. Który?
O i o dobrze, 66. Potem jeszcze mi wbijesz 3, ja wyjdę ze stalą, to już...
To już będzie pompa i lecimy na Reapera i będzie Reaper rozwalony.
To już wtedy to już nie mam.
I odcinek nie będzie przyspieszony, będziecie musieli się patrzeć, jak my bijemy.
No, bo by było.
No, no, no właśnie, coś takiego by było. No, o, jej, nic nie wyleciało. To słuchaj, ja biorę spota, ja biorę spota. Okej?
Kurwa, ich otwieranie pieczęcie.
Zabij wszystkie potwory. Oj, lag.
Silne mi zaraz siądzie, to tylko klikam w to. Klikam.
W co klikasz?
W silne, żeby mi nie siadło.
A.
Dobra, ja jestem już tu na tym czymś, co śmiesznie wygląda.
Jeszcze nawet ani razu nie objechałem dookoła. Dobra, chodź tu już.
Jestem. Dobra, to ogarnię ich tu.
No, zobaczymy. Jak sam dzisiaj szłem na DT, to jednego DD zaliczyłem tylko. Plus, że dwa miałem kilka HP, co nie. Jezus, no. Ja mam 2 FPS na pieczątkach. Wiem, pewnie w komentarzach będzie bu, jakiego masz słabego kompa, ja mam 1000 FPS-ów. Nie no, ale będą takie komentarze, nie chcę mi się po prostu ich czytać. No i teraz Deda zaliczę, bo aura mi padła.
Ja już padłem.
O fuck.
3 FPS dla mnie.
Fuck! Jaki fail!
Co?
Padłem.
To się wytnie.
Nie, nie wytnie się.
Ale potem zrobimy taką serię, seria pod tytułem To się wytnie.
Lecimy.
To się wytnie Metin 2 i wszystko, co wycinaliśmy, pójdzie tam.
No.
Także.
Chodź tu, bij łuczników, bo oni strasznie biją.
No tylko, że potem oni się rzucają na mnie. A ci brutalni to jest człowiek.
No i co z tego? No, a ja brutalnych ile ciągnę na sobie?
Ja bez silnego, ej, no ja bez silnego jadę, no to.
No ale ty ile ciągniesz z tego, z duchowego? No.
O, srebrna strzała, to aż trzeba zebrać.
I po co ci ten syf? O, teraz sami już spot ogarniemy. O, na luzie.
No, ty na luzie.
No, jeden dead. No. Cii. Ciii, nikt nic nie słyszał. Ja się nikt nic nie widzi.
To też się wytnie.
Ja nie mogę. Jaki grubas koń mnie zablokował. Idź bij te z boku tam, ja już tych wytnę tutaj. Wytnę, wybiję. O, o to chodzi. Słowa mi się mieszają coś. Będzie padać.
Tak? A u nas słoneczko jak nie wiem.
Tak. Tak, 30... Nie, zaraz wam powiem, ile stopni. Kurde, nie widać nic na tym. No kurde, nie widać. A to tu są stopnie.
U nas człowieku.
27!
Tak? A u nas człowieku około 35.
Ostatnio, jak nas nie było na tym, co nie, to ponoć tak tu gorąco było po 37. Jak oglądacie pogodę, to wiecie, gdzie mieszkamy.
Teraz będzie zgadywanie.
Tak.
Gdzie oni mieszkają? I wszystkie rejony będziecie obchodzić.
Tak, w komentarzach wszystkie rejony, wszystkie miejscowości, jakie są.
Tak, mamy dwóch widzów i będziemy naszych dwóch widzów.
Jej, resp!
Jest, dobra.
Tego ogarnę, bo nie miałem potki. Teraz po se potkę wypiję.
Ej, dobra, ale no proszę, jak coś, to ja chcę koło ciebie być.
To wypiję se i to wypiję se. Zapomniałem pelerynek używać. O, u.
Ogarniesz to? Jesteś pewny?
No, tak jakby. O, uwaga, 1 FPS.
To ja też mam ten. O. Pół FPS-a.
<laughs> Właśnie, i czy chcecie let's play z Minecrafta? O, jej, level up.
Coś. Masz wybór.
Czy chcecie let's play ogólnie z Minecrafta, jakbyście chcieli na modach, czy bez modów zwykły survival?
W sumie ja bym wolał chyba Escape, żebyśmy grali.
Albo escape.
Nie wiem jak widzowie, ale ja żeby Escape.
Tak. Umiem trochę parkura skakać, więc nie będziecie patrzyli jak lamie. Jej, zwyciężyłem kamień otwarcia.
Będziecie tylko patrzyli, jak ja idę do przodu, a Kuba zostaje z tyłu. Znaczy King Torch.
Tak.
No ale to tam wiesz, my do siebie mówimy po imieniu, tak żeby nie było, bo to czasem się zapominamy.
Tak.
Jestem Kamil, tak przy okazji.
No.
Głupie imię, co nie? Kto tak uważa, łapa w górę.
Tak. Łapkujcie, kto oddycha, łapka w górę.
<laughs> No, dokładnie.
Kto ma komputer, łapka w górę. Albo komórkę. Albo kto nas obejrzy, łapka w górę.
Nie.
I właśnie, czy chcecie, żebym miał swoje koszulki? <laughs> Tak. King Torch będzie taka wielka latarka z taką wielką... Tą, wiecie. No wiecie, jak to się nazywa. No, koroną, o. Taką wielką koroną.
Nie mam kamienia otwarcia? Nie.
Ja już oddałem.
Chyba zaraz biorę marmur, bo to się kupi najwyżej potem.
Zostaw na Reapera, później jak będziemy szli.
No później, to później się kupi dzikiego sługi, bo ja teraz mam jakiś szajski, to wiesz.
Jakie masz? Ja mam...
Nie wiem. Arachana chyba.
Ja mam brutalny demon żołnierz i głodny czarny niedźwiedź.
To daj mi głodny czarny niedźwiedź.
No chyba...
No przecież to jest słabe, to daje się, to zamienię.
<laughs> To zaraz jak...
Bo ja mam poli zrobione już, to wiesz.
No ile masz poli?
Na 2 chyba.
Ja mam poli...
Patrz.
Jeszcze się nie zamieniaj! Ja mam poli na 8. No mówiłem, jeszcze się nie zamieniaj.
Jestem niedźwiedziem. Ej, dobre, ej, po 2K bije.
Wow, to ja biję z starą nimfą, biłem po 3.
<laughs> Jestem twoim niedźwiadkiem.
Jesteś moim niedźwiadkiem, ładny niedźwiadek, goń mnie, gryź, gryź pupę, gryź pupę.
Czekaj, kiluję.
<laughs> O, spot.
Kto jest dobrym niedźwiadkiem? No pogłaskaj mnie.
Kto ma takiego pięknego niedźwiadka, łapka w górę?
To będziesz miał 0 łapek w górę. Kto oddycha łapka w górę, to jest najlepszy sposób na łapki. A kto nie oddycha, ten słup.
Nie, no.
<laughs> Nie, nie.
Bij łuków, a nie cicho.
Kto kiedykolwiek jadł chleb, daje łapkę w górę.
No i padniesz, padniesz, padniesz. No padłeś już. Geniusz sportu. Geniusz sportu, bo jak to nazwać?
Łapki mi spadły. Co mówiłeś?
Geniusz sportu z ciebie jest.
No 3 FPS. Dobra, teraz załączam silnik i wystarczy.
Ale lagi mnie chwytają. Znowu deda zaliczę pewnie. O nie, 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 zdążyłem uciec. Aha, widzicie, kto tak umie uciec, łapka w górę.
Kto jest taki słaby jak Kuba, łapka w górę?
<laughs>
A, i tak pytanie, mam <laughs> nie
Mam pytanie, że pytanie mam, no.
Zrobimy, przypuszczam, w sumie nawet za chwilę chyba, tylko dobiję ninją do 40 levela, około, nie, 37, tak.
Jej.
I zrobimy PvP. Ja moim ninją, a Kuba tym surą.
WP, tak, King Torchem, który wymiata, ma dwa skille na P.
Nie, nie boję się, nie, nie boję się, bo ja mam strach na P. Tara, tara, ta, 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 nie, nie boję się.
Ale właśnie dlatego chciałem sobie Surę zrobić, bo tu mam Woja, a Sura fajnie będzie ogarniał sobie ten, DT.
No, jeszcze ja ninją.
No, ty ninją jeszcze. I później na WW będziemy chodzić. WW, czyli wieżę wygnańców, tak.
Tak dla nieogarów.
Jakby, jaki nie ogarów, ja mam super ogarów widzów tylko.
Tak.
No.
Nasi widzowie to Gimbusek.pl i Marcin Bochenek. <laughs> Pozdrawiamy!
Jezus Maria, dostaniesz w szkole.
Co?
Dostaniesz w szkole. Nie, dobra, tu się wytnie, będzie taki Marcin pip!
Ale ej, on ma podpisane się jako na kanale Marcin Bochenek.
A, no to spoko.
<laughs> Boże.
Jestem geniusz sportu, co nie? Kto tak uważa łapkę? Gdziuga w górę, gdziuga.
Ej, no ja chcę konia. <laughs> Ja chcę się zamienić w niedźwiadka.
Sorry, już nie mam niedźwiadka. Jezu, co ja zrobiłem? Wziąłem berka.
Super.
Geniusz sportu ze mnie, co nie? Kto tak uważa łapka w dziuga, łapka albo gdziuga w górę. Gdziuga. Wczoraj nagrywaliśmy chyba od 10 wieczorem i musiałem kończyć już. O, spot się respi. O.
Bo jechać na działkę.
Jaką działkę? A, tamtą.
11 w nocy.
Tak, jechałem na działkę
Ale to byłby troll, tak na działkę 11 w nocy. A ja siedziałem potem do pierwszej bodajże.
z twoim super kuzynem. Powiedz
Nie, on spał. Nie, już go tu nie ma.
kuzynowi, żeby się odezwał. O, unsub dla kuzyna. Pisać w komentarzach, kto kocha kuzyna tego. Kamila.
Nie mów mojego imienia, to jest za brzydkie imię.
Ja chcę mieć na drugiej Krzysiek. Tak, nie mam drugiego imienia.
Tak, ja im przyjechałem z duchowego, już połowy nie ma, także...
No tak, ale super.
Ty padasz, a ja nie.
No spoko, tylko on całego spota i padnę. Dobra, uciekam, uciekam, uciekam.
Nie padniesz. Dobra, ty uciekaj, ja tu ogarnę.
Wow. Dobra, uciągnąłem spota trochę i znowu. Coś mi dzisiaj słabiej idzie, nie wiem czemu. Jakiego mam?
Patrz, ja ci tu już pomagam. Dobra.
Pozostało 10 minut.
A nikt nie ma jeszcze kamienia tego? Ty masz pewnie.
Nie mam.
Lol?
Szybko trzeba bić ich. Bo to tak się respi, w połowie spota się tak pisze to. Się tak pisze to, no się pisze tak to. Idę wziąć tam tą resztkę, bo tam coś nie wyszło mi.
Ale odleciał z tąpnięcia. Co on mi misuje?
Kto?
No ten łucznik. Ja bym chciał jego...
Zixtor zdobył kamień otwarcia!
Jej.
Jej, pierwszy. Ja już dwa, to ile? O, jeszcze dwa kamyki. Spoko.
No to tam light. I mam
Lecimy od razu na bossa, czy co? Od razu na bossa chyba lecimy.
Od razu na bossa.
Jeszcze może jak metki śmierci rozwalam. Chwilę sprawdzę, ile mam miejsca na dysku, aby.
Nie, w następnym odcinku.
O kurde. Trzeba szybko się pospieszyć, bo mam mało miejsca na dysku.
Boże.
Czy zrobimy cięcie i dopiero jak będziemy już u bossa?
Dobra, to może już.
To cięcie! Uwaga, cięcie sekundowe. Dobra, siemano, witamy kolejny szybko, zdążyliśmy ledwo, że tik-taków nam brakło po prostu. Kurde.
Jakiś TikTok. I król na mnie pójdzie zaraz.
No to i co ty?
Już na mnie.
Ty geniuszu sportu, ty. Ja go miałem wziąć. Geniusz sportu.
Spoko, ja mam silny, to on to mi dużo nie będzie zabierał.
Musimy go w odpowiednim miejscu zabić, to nie?
Nie, lecimy na farta.
Nie, lecimy go w... Ja wiem gdzie nawet.
Tak, tylko że on już deda.
No. Ta. No stary, on mnie dednie zaraz.
Już on cię tam nie bije, ziomeczku. Ja go mam na sobie.
No nie! Wcale.
No ja go mam na sobie. Elitarny król demonów, on jest koło mnie.
No chodź tu! Tutaj! Tu chodź z nim! Tutaj gdzie ja stoję, tutaj. Tu musisz go zabić.
Tam?
No tu w tym miejscu. Tylko nie podchodź pod ścianę! O, widzę go, elitarny król demonów. O, na ciebie jest cały czas. O, deda, no już deda on. No.
No powoli, powoli, jeszcze mu nie przyjechałem. Musisz mi pomóc.
No ja sobie sam muszę pomóc.
To tak, zaraz spot pójdzie na mnie.
No, no.
Także dzięki.
Dobra, dedłem. Nie zdążyłem, sorry.
To się wytnie.
Nie, nie wytnie. Nie wycinamy, lecimy na żywca. Jezu, nie mam aury, co teraz? Przesrane.
Loli!
No, logniemy może, co? Gdzie jest ten król?
Tu za mną bieg.
No to widzę go. No full HP ma już.
Bij go. Dobra, bijemy go we dwóch.
No kurde, żeś...
Taki kozak jesteś, taki kozak jesteś, lecimy na...
O, ty mi cały czas z nim uciekasz. Co ja chcę na niego skilla użyć, to ty mi z nim uciekasz.
Ej, dobra, chodź, idziemy w tamtą stronę znowu tam, wiesz.
No, jak wstanę, będzie good.
Tutaj. Tutaj czy tutaj? Tutaj gdzieś, po środku.
Tam, gdzie stoisz dokładnie.
Elitarny król demonów. O, eura.
Dobra, już odpalam silnik.
No i na ciebie się król rzucił. <laughs> Jak on cię kocha.
Jak on mnie kocha. Taki kozak jesteś? Weź go.
Gdzie on jest?
Gdzieś tu koło mnie.
Nie widzę go. O, widzę go.
Ja go ogłuszę, jak go znajdę.
Widzę go tutaj. Stój, nie uciekaj za tobą.
No.
A, mam mało HP. Na niego szarża też nie działa.
Ostatnio tąpnięciem go można ogłuszyć.
No to tąpnięciem rób. Odrzuciłem go. Patrz, widzicie, my jesteśmy... No kurde, znowu wir, to on ucieka.
Help me. Help.
Stój. Stój, on może resztę HP, czy... Nie, sorry.
Tak, resztę HP ma już.
Pomyliły mi się mopki. 4K. 5K, gdzie on jest?
Też walnąłem 5K.
Nie, nie, nie podchodź pod ścianę, nie podchodź pod ścianę, jak jest pod ścianą.
Dobra, już last hity. Mój jest last hit, jest. Jest, super.
Nie otwieraj, nie otwieraj, nie otwieraj. Jaki król nie będzie. Jest jubiler. Uwaga, przed nami wielka chwila. Wkręcanie i przedmiot nie został ulepszony, spalił. Co ulepszamy? Ebo moje?
Ja bym ulepszył moje niebieskie.
No to dawaj. To dobrze, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, na razie. Wkręcił?
Wkręcił na plus 5.